Dzień dobry, zostałem Heńka. Heniek. Heniek, wstawaj, na rower idziemy. Heniek. Gdzie on się schował? Henio. Heniuś. Dzień dobry, witam się z Państwem serdecznie. Właśnie wychodzę z chaty od Heńka. Heniek mówi, że na rower nie idzie dzisiaj. Także idę sam. A tak zupełnie na poważnie. Yy, dzisiaj yy, tereny, tereny, czyste tereny, rekreacja bez ciśnięcia. Lasy, pola, łąki, piciponki, kto jak woli. Teraz trochę asfaltu. Szkoda, że Heniu nie mógł wyjść, ale takie życie. I lecimy dalej. Yy, tak w ogóle jeszcze powiem, na czym jeżdżę. Chodzi oczywiście o opony. Yy, są to Hutchinsony, Caracale. Ło. Wcześniej było Tufo Thundero, ale po Wanodze stwierdziłem, że to chyba nie są zbyt yy, pożądane opony przeze mnie. Nie z tego względu, że są słabe czy coś, po prostu moja masa ciała jest chyba dla nich za duża, albo felga nie taka. Bo to, co się z nimi stało, to jest dramat, rzekłbym. Jadąc Wanogę już drugie trzysta kilometrów, <laughs> Z gumy mi tak schodziło powietrze, że co dwadzieścia kilometrów trzeba było się zatrzymać i dogibać kilka sztachnięć w, w ten, yy, w oponę. No i co, namówił mnie Velobird na Caracale Hutchinsony. Tak zachwalał, mówił, że najlepsze, że prawie najlepsze. No mi się ogólnie, szczerze mówiąc, gorzej jeździ niż na Tufo. Może dlatego, że to są semi-slicki, nie wiem. Ale na razie to takie testy jeszcze początkowe bym rzekł. Jeździłem po takich szutrach grubszych, to nawet spoko się jedzie, ale zdecydowanie były lepsze Tufo. No sama struktura bieżnika już mówi swoje, więc nie ma się co dziwić. Dobra, cisnę, nie ma gadania. Do zobaczyska. Jest pięknie dzisiaj, lecimy. Widziałem fajną ścieżynkę. Glebsą. Dupa zbita. Zeszło mi powietrze z przodu. No, jest jeszcze czas na ponczusia. Narzędzie Pompation. No, z całej tej podróży dzisiaj muszę wam powiedzieć, że czekam tylko, aż będzie z wiatrem. Umęczyło mnie to strasznie dzisiaj. dwa tysiące kalorii, a jeszcze sześćdziesiąt trzy kilometry do celu. No i ten wiatr dzisiaj robi swoje. Może tego tak nie widać na nagraniu, ale wieje w ryło cały czas. Od wschodu.
Ale takie drogi. O, jaki mostek. Znaczy tunel. Kurwa. No i cóż mogę rzec? Przyszła ta łajza. Przylazła menda. Nie wiadomo skąd. Pewnie wskoczyła na mnie, jak tą dętkę zmieniałem. Cholerna bomba. To już druga na przełomie dwóch tygodni. To już chyba nie jest powód do śmiechu. Nie wiem już sam co robić, kurde. czterdzieści kilometrów do chaty, czterdzieści dwa. Prędkość dwadzieścia ledwo i to chyba z górki jeszcze i w plecy wiatr mi wieje. Waty. Waty zerknijmy. Niby średnia watów dwieście dziewięć.
Ale w nogach degradacja, regeneracja, masaże, krótkie interwały, odpoczynek, delikatnie, dobre żarcie, dużo snu. O, jest słabo z nogą. I co z takiego oto pięknego miejsca? Ja się z wami żegnam. Dziękuję za wytrwanie do końca. Mi też łatwo nie było dzisiaj. Za tydzień nie wiem jaki plan. Dobra. Dziękuję raz jeszcze. Na razie, do następnego.